No dobrze, masz mnie, ale wciąż tylko polegasz na innych. Jak zawsze.
Ty myślisz, że tą twoją gadką wzbudzisz we mnie żal, że ja ciągle zamiast w przyszłość patrzę wstecz? Weź rozejrzyj się, Al, w końcu stanę u ich bram. Drużynę mam i mam swój plan. I dobrze wiem, że radę dam. <laughs> Jesteś u mnie i dumnie, twój zapał tu stłumię. Co gorsza będziesz widział, jak przekraczam boski próg. Jesteś w dupie, nie głupie, że znowu triumfuję. Moc wreszcie się skończyła, co więc padasz do mych stóp. Pamiętaj więc, że jesteś mój. Możesz rwać się, pchać i wiercić, ale trwać będzie znój. Pamiętaj więc!
To już obsesja jest, przynajmniej dla mnie tak to brzmi. Najpierw mnie podziwiasz, teraz chcesz, bym twą widownią był.
To chyba żarty są, że ciągle rzucasz takie teksty. Od ciebie jestem przecież lepszy, szybszy i mądrzejszy. Żywym będę trzymał cię, by...
Bo byś za mną bardzo tęsknił?
Zamkniesz się wreszcie?
Pamiętaj, że potrzebujesz mnie, bo za słaby jesteś, dobrze wiesz!
No, zaczyna się. Ale się boję. Tak szczerze, mam to gdzieś! <laughs> Bo ja to władca, ty masz mnie słuchać i już, bo nie stoisz mi na drodze, gdy znów pokrył cię kurz. Czy bez ciebie, czy też z tobą moje show musi trwać. A gdy skończę już się bawić, zniknąć będziesz znów chciał. <laughs>
Przejdźmy już do konkretów. No co, całujecie się? Mogę nagrać?